Trzeci i ostatni etap walki nie będzie dla ciebie zaskoczeniem. Wszystkie ataki bossa są już ci doskonale znane. Jedynym problemem może być to, że musisz uruchomić aż 3 z czerwonych znaków w dość krótkim czasie. Robiąc to zbyt wolno, możesz skazać się na powtarzanie całej sekwencji od początku. Wszystko powinno przebiegać bardzo sprawnie. Staraj się nie zatrzymywać ani na chwilę. Po włączeniu ostatniego czerwonego znaku znowu masz możliwość zaatakowania przeciwnika. Warto tym razem użyć mocy piekielnych, by wzmocnić swoje ataki. Powinno ci to pozwolić pokonać bossa za jednym podejściem.
Breaking news, Bob. You're fired.